Dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Witam i zapraszam na kolejną topkę. Dzisiaj, słuchajcie, mam dla was topkę okazjonalną. <clears throat> Wiecie, że zbliża się wielkimi krokami trzeci sezon Ligi Total War Attila, wobec czego postanowiłem nagrać topkę najlepszych jednostek piechoty w tej grze do trybu multiplayer. Będzie to moja subiektywna topka, e, która po części jest odpowiedzią do e, innej topki, e, mianowicie, mianowicie do topki Nojana, który również swego czasu nagrał odcinek e, kilka miesięcy temu o najlepszych pięciu, jego zdaniem, e, jednostkach piechoty, więc zobaczymy, e, czy moja topka będzie inna niż jego. No i zobaczymy, czy Nojan obejrzy ten odcinek i wypowie się być może w komentarzu, co on myśli o mojej topce. Tak więc słuchajcie, nie czekajmy długo, lecimy do numeru pięć. A numerem pięć jest? Jest jednostka yy, <clears throat> atarskich wybranych. Tak jest, atarscy wybrani, słuchajcie. Jest to jednostka dostępna w frakcji mm, Himiarytów. Himiaryci to jedna z frakcji pustynnych, którą możecie sobie dokupić w D L C specjalnym poświęconym pustynnym królestwom do Total War Attila. I jest to jednostka, którą zauważyłem kiedyś w pojedynkach z Aserorem, tutaj takim naszym zaprzyjaźnionym rosyjskim graczem, który wymiata w Attilę. On właśnie, pamiętam, pokazał mi kiedyś właśnie na, na swoim przykładzie, jak mnie zmiąchał Himiarytami, między innymi za pomocą tej jednostki. Ona jest specyficzna. <clears throat> To od razu wam mówię, ponieważ jest nieliczna, ma tylko sześćdziesiąt modeli w oddziale. Jest mega, mega pozbawiona pancerza. Pancerz u niej wynosi trzy. I pytanie, no dlaczego ta jednostka miałaby być w mojej top pięć? Otóż słuchajcie, po pierwsze, koszt tej jednostki to jedyne trzysta siedemdziesiąt pięć złota. To jest bardzo niedużo. Bardzo niedużo. A możliwości tej jednostki są ogromne. Po pierwsze, walka w zwarciu sześćdziesiąt siedem. Obrażenia w zwarciu czterdzieści osiem. Szarża. To jest przede wszystkim mocne. Szarża wynosi tutaj mm, punktów sto czterdzieści siedem. Słuchajcie, to jest potężny bonus do szarży. Jeżeli ta jednostka uda się ją wykorzystać, gdzieś się ją ukryje, jakoś to się zrobi ta, w taki sposób, żeby nie, da, nie, dał, nie dać się wystrzelać, tak? Bo je, jeżeli przeciwnik dobrze zna atarskich wybranych, to wiadomo, że nam wystrzela tę jednostkę, a je, ale jeżeli tego nie zrobi, nie zajmie się w walce dystansowej tą jednostką, żeby ją wystrzelać, to jak ona zrobi szarżę na pierwszą linię, to uwierzcie mi, że po prostu kosi. Jest to jednostka bardzo specyficzna, ale bardzo, bardzo, bardzo potrafi być e, efektywna i efektowna, <laughs> można nawet powiedzieć. Obronę ma trzydzieści trzy, więc to jest też obrona całkiem spoko. Całkiem spoko ta statystyka wygląda u tej jednostki. Zdrowie sto trzy to jest naprawdę nie najgorzej. Tak więc to jest naprawdę, naprawdę dobra jednostka do walki w zwarciu z całkiem wysokim morale, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o, o atarskich wybranych. I myślę, że jest to jednostka, na której się jeszcze gracze w polskiej lidze Total War Attila nie poznali. Tak więc sygnalizuję, że atarscy wybrani, owszem, specyficzni, yy, raczej polecałbym doświadczonym graczom yy, brać ją do buildów, ale naprawdę, jeżeli potraficie wykorzystać tę jednostkę, to ona wam się spłaci yy, no naprawdę wielokrotnie, tym bardziej, że jest to jednostka niezwykle tania. Idźmy teraz do numeru cztery. Czwarte miejsce w mojej topce zajmuje jednostka, którą chyba już w pierwszym sezonie odkryłem i którą bardzo, bardzo polubiłem i powiem szczerze, że <clears throat> jeżeli ktoś, ktoś z was chce grać na multi frakcją Sasów lub frakcjami nordyckimi z D L C Viking Forefathers, to ta jednostka jest must have do buildu. Najlepiej max cztery oddziały, jeśli ktoś ma takie życzenie. A ja często takie życzenie <laughs> mam. I tą jednostką są wybrani wojownicy. <clears throat> Słuchajcie, jest to naprawdę świetna jednostka, chociaż wydaje się niepozorna. Niektórzy myślą, że jak się bierze wikingów, czy też no, frakcje nordyckie przedwikingowe sprzed czasów ósmego i dziewiątego wieku, to trzeba brać jakiś tam huskarlów, toporników. Owszem, to też są dobre jednostki, ale moim zdaniem wybrani wojownicy są lepsi. Dlaczego? <clears throat> O kosztach, no cóż, no owszem, no są dosyć drodzy, bo kosztują siedemset dwadzieścia pięć złota, ale przy, przypadko, przykładowo wybrani wojownicy są tańsi niż na przykład królewscy huskarlowie, którzy kosztują troszeczkę więcej. A, ym, i mają na przykład lepszy bonus do szarży huskarlowie od wybranych wojowników, ale to nie jest siłą tej jednostki. Wybrani wojownicy przede wszystkim, poza tym, że mają świetną walkę w zwarciu, sześćdziesiąt dwa, obrażenia czterdzieści, szarże trzydzieści osiem, więc to jest całkiem przyzwoita i tak szarża. Obronę trzydzieści cztery, bardzo fajnie. Pancerz przede wszystkim wysoki ma ta jednostka, bo aż pięćdziesiąt trzy. I jest to jednostka wyposażona w tarczę.
W takim razie macie pewność, że przeciwnik będzie miał problemy, żeby ją na odległość załatwić, żeby ją po prostu wystrzelać. <clears throat> Jest to jednostka, która świetnie się sprawdza, jeśli chodzi o przyjmowanie ostrzału. Ma całkiem przyzwoite zdrowie na poziomie sto. Ma też broń strzelecką, ma oszczepy, tak więc zawsze te, te dwie salwy jest w stanie i ta jednostka wykonać przed szarżą. I co najważniejsze, jest to jednostka praktycznie niezłomna. Ona ma aż sto trzy morale. <clears throat> To jest naprawdę bardzo dużo. Więc można powiedzieć, że wybrani wojownicy będą stali na polu bitwy do końca, do ostatniego modelu. I myślę, że to jest siłą frakcji nordyckich, że właśnie mają takich wybranych wojowników, którzy są praktycznie, można powiedzieć, niezłomni. A jeśli spojrzeć na ich kartę, to zobaczcie, mają oni tutaj do dyspozycji takie umiejętności jak nieulękły, czyli oddział jest odporny na efekty działania strachu, bo niektóre jednostki potrafią wywoły-, wywoływać strach. On s-, on sam, ten oddział y, takich wybranych wojowników, przeraża wszystkie oddziały wroga, mając umiejętność postrach. Świetnie się kryje w lesie, oczywiście. Y, ma też ten domyślny, y, zwykły ostrzał, który zadaje podstawowe obrażenia dosyć duże. <clears throat> Korzysta z umiejętności szał, który daje mu plus dziesięć do walki w zwarciu. No i oczywiście mamy ścianę tarcz, która dodatkowo może przydać się, żeby ochronić się przed ostrzałem z, ze strony przeciwnika. Tak więc wybrani wojownicy, moim zdaniem, to jest jednostka, która zasługuje na topkę. Czwarte miejsce, naprawdę solidna, solidna jednostka. Polecam każdemu ją brać do buildu, kto będzie grał w lidze. Idźmy do, do numeru trzy. Brązowym medalistą mojej osobistej topki, jeśli chodzi o jednostki piechoty do walki w zwarciu w Total War Attila, jest jednostka z frakcji Longobardów. Są to słynni wybrani Godana. Jednostka chyba najbardziej elitarna, bo kosztuje aż siedemset pięćdziesiąt sztuk złota, ale uwierzcie mi, że spłaca się, jest opłacalna w pełni. <clears throat> Jej statystyki to walka do zwarciu w zwarciu siedemdziesiąt, obrażenia pięćdziesiąt, bonus do szarży czterdzieści, yy, obrona sześćdziesiąt pięć, pancerz trzydzieści siedem, tak więc pancerz nawet jest, zdrowie sto i morale sto osiem, a więc morale jeszcze wyższe niż ma to <clears throat> miejsce u wybranych wojowników nordyckich. Tak więc jednostka mega, mega dobra do walki w zwarciu, naprawdę jest się w stanie przebić przez wiele, wiele oddziałów piechoty w tej grze. <clears throat> Jest ona potężna, Jeśli chodzi o Longobardów, też uważam must have. Świetna jednostka, warto ją brać. Po prostu no, jedyną jej wadą jest, no właśnie, bo, no bo można chwalić, tak, że ma świetne statystyki, świetnie walczy. Jest to jednostka, która zostanie nam na polu bitwy do samego końca. Nie musimy się obawiać, że ona się załamie. Przeciwnik musi ją niestety zmiażdżyć <clears throat> do ostatniego modelu, żeby móc myśleć o tym, że w ogóle ją pokona i się jej pozbędzie. Ma jednak jedną wadę ta jednostka, mianowicie szał bojowy, w który potrafi wpaść automatycznie. Więc jeżeli weźmiecie maksymalnie tyle, ile można tej jednostki wziąć do buildu, czyli cztery oddziały, <clears throat> wówczas macie problem, <clears throat> bo no, nagle się okazuje, że nad dużą ilością kluczowej jednostki do walki w zwarciu nie macie kontroli. <laughs> Niestety ta jednostka ma ten właśnie problem, że wpada w szał bojowy, wówczas potrafi nam gdzieś zwiać, polecieć, kurczę, nie wiem, za uciekającymi jakimiś jednostkami, które no byśmy już chcieli zostawić w spokoju i chcielibyśmy, żeby wróciła ona do pola gry, tam gdzie toczy się bardziej zażarta walka, no ale cóż, no trzeba odczekać, aż szał bojowy minie, wówczas będzie można nią sterować, więc <clears throat> jest ona ryzykowna. Ale uwierzcie mi, ile razy grałem Longobardami na multi, zawsze się sprawdzała i powiem szczerze, że ta jednostka, mimo tego, że ma ten szał bojowy, uważam, że i tak jest opłacalna i warto ją mieć w swojej armii, ponieważ ona po prostu pozwoli nam zmiażdżyć przeciwnika. Uwierzcie mi, Longobardowie są świetni, jeśli chodzi o frakcje i mają świetnych wybranych Godana. Tak więc polecam wybranych Godana, jest to mój brązowy medalista. Idziemy do numeru dwa, do srebrnego medalisty. Srebrnym medalistą topki Arminiusa są oczywiście, no, jak żeby inaczej. Myślę, że widzicie te sierpy bojowe, te kolczugi, świetne hełmy z włosiem końskim i myślę, że domyślacie się, iż chodzi tutaj nam o jednostkę zaprzysiężonych traków. Tak jest, zaprzysiężeni trakowie to jednostka, którą sobie bardzo cenię i myślę, że wielu graczy ją sobie ceni, ponieważ jest to jednostka mega, mega elitarna. Owszem, swoje kosztuje, bo aż osiemset sztuk złota, ale słuchajcie, mm, jeśli chodzi o walkę w zwarciu, sześćdziesiąt pięć, obrażenia pięćdziesiąt sześć, szarża dziewięćdziesiąt, więc jest to naprawdę mega, mega, mega mocna jednostka. Obrona w zwarciu troszeczkę słabsza, bo dwadzieścia pięć, rzeczywiście tutaj Pod tym względem ta jednostka no, nie należy do najdo-, najdoskonalszych. Pancerz trzydzieści powiedzmy, że może być, ale niestety nie ma tarczy ta jednostka, więc tu jest problem i jest ona w miarę łatwym celem dla, dla jednostek miotających. <clears throat> Zdrowie sto, więc naprawdę pozytywnie. No i morale na poziomie sto osiem punktów, więc jest to jednostka praktycznie też niezłomna, która potrafi się długo, długo utrzymać na polu gry. Ma też super umiejętność przestrach, która obniża aż o dziewięć punktów morale przeciwnikowi. Ma bonus do szarży jeszcze większy, może sobie zrobić przez umiejętność szybkiego, szybkiego natarcia. Ale ma też fajną umiejętność pasywną motywacja. Jeżeli ustawimy ją w pobliżu swoich jednostek, ona daje premię do morale, potrafi podnieść na duchu inne jednostki. Ma też dyscyplinę, więc nie traci morale, gdyby na przykład nam wódz zginął. No i <clears throat> ma też oczywiście broń strzelecką, ma oszczepy, które może, którymi może przed szarżą wykonać rzut. Tak więc no, jednostka, która naprawdę, naprawdę jest świetna, szczególnie mówię na szarży, bo w ogóle Attila, zrozumcie to, na Total, Total War Attila, jeśli chodzi o multi, ona się opiera w głównej mierze na szarży. Dlatego w zasadach, które przyjęliśmy, mamy ograniczenia dla jednostek piechoty z dużym bonusem do szarży, czyli trzydzieści dziewięć i więcej. <clears throat> Można maksymalnie cztery takie jednostki mieć w swoim buildzie. I tak samo ograniczyliśmy kawalerię szturmową, bo ona ma też ogromny bonus do szarży. Bo gdybyśmy tego nie zrobili, wówczas by dochodziło do naprawdę nudnych bitew. Po prostu kto by lepiej wykonał pierwszą szarżę, ten wygrywałby <laughs> całą, całą grę. A to byłoby po prostu, no moim zdaniem, bez sensu, odbierałoby przyjemność z rozgrywki, nie byłoby na pewno bitwy, nie byłyby te, tak z taktycznego punktu widzenia tak ciekawe, buildy byłyby nudne, wobec czego no, te ograniczenia na jednostki z dużym bonusem do szarży mają sens. I zaprzysiężeni Trakowie to jest naprawdę jednostka mega, mega elitarna, warta swoich pieniędzy. Owszem, trzeba trochę uważać, żeby nam jednostek tych modeli z tej, z tej jednostki nam przeciwnik nie wystrzelał. Ale na pewno nie jest to tak ryzykowne jak w, jak w przypadku atarskich wybranych. Myślę, że po prostu no, ta jednostka dobrze użyta, wykorzystana, nawet nie, niekoniecznie w rękach gracza doświadczonego. Myślę, że nawet gracze mniej doświadczeni będą potrafili też z tej jednostki skorzystać, bo ona po prostu jest w pewnym sensie samograjem. E, tak więc super, super jednostka do walki w zwarciu, z potężnym bonusem do szarży, z dobrymi statystykami do walki w zwarciu i z morale wysokim, która potrafi naprawdę no, pokosić, naprawdę, to, to są kosiarze. Tak więc zobaczymy, kto będzie na pierwszym miejscu, kto będzie złotym medalistą tej topki. Jestem ciekaw, czy zgodzicie się z moim wyborem i co będziecie właśnie o nim sądzić. Tak więc nie przedłużajmy, idźmy tam. Złotym medalistą topki najlepszej piechoty do walki w zwarciu w Total War Attila w trybie multiplayer, ale myślę, że i w singleplayerze będzie podobnie. <clears throat> Jest oczywiście Gwardia Hetaireia. Tak jest. Nie bez powodu najwyższa liga <clears throat> w Total War Attila bierze swoją nazwę od tej jednostki, bowiem Gwardia Hetaireia to jest naprawdę, naprawdę elita elit. Sprawdzałem ją w różnych testach yy, i kurczę, no nie ma na nią mocnych, no. Nie ma na nią mocnych. Jednostka, która po prostu, jeżeli chodzi o taką bezpośrednią konfrontację, to praktycznie ze wszystkimi tymi jednostkami wygrywa. Yy, Sprawdzaliśmy, pamiętam kiedyś z Hadekiem na różnych przykładach, po kilka nawet razy, żeby wykluczyć, że R N G coś tam robi. I naprawdę, naprawdę yy, Gwardia Hetaireia zawsze wychodziła jako ta najlepsza jednostka do walki w zwarciu. Yy, Ona kosztuje zresztą też niemało, osiemset siedemdziesiąt pięć złotych, więc jest dosyć droga. Yy, najdroższa chyba z tego całego plebiscytu pięciu jednostek, które tutaj wam przedstawiłem. Walkę w zwarciu ma przyzwoitą, trzydzieści pięć. Obrażenia w zwarciu ma jeszcze bardziej przyzwoite, pięćdziesiąt sześć. Szarżę ma bardzo dobrą, siedemdziesiąt. Może nie tak dobrą jak y, Zaprzysiężeni Trakowie czy Atarscy Wybrani, ale też przyzwoitą. Obronę w zwarciu czterdzieści. Pancerz dwadzieścia siedem, więc trzeba na nią uważać, bo też może dosyć dostać łupnia na odległość od jednostek miotających. Zdrowie za to ma potężna ta jednostka, bo aż sto trzydzieści pięć punktów. I morale pięćdziesiąt cztery. Nie jest to tak wysokie morale, bo nie jest to jednostka niezłomna, ale pięćdziesiąt cztery to też jest przyzwoite morale w Attyli. Nie zrozumcie mnie źle. To, że jakaś jednostka ma sto trzy, sto osiem, to, to, to wiadomo, to jest najlepiej, tak? Bo to jest jednostka, która nam nie zejdzie z pola gry, dopóki jej nie wymordujemy do końca. Natomiast pięćdziesiąt cztery morale to już jest naprawdę też przyzwoite morale. Tym bardziej, że mamy niezłomność, możemy włączyć polowanie na głowy, zobaczcie, tej jednostce i ona przez trzydzieści sekund dostanie taki bonus do, bonus do morale, że nie ucieknie z pola gry. Możemy jej zwiększyć plus pięćdziesiąt procent prędkość. Jednostka ta ma motywację, wobec czego zachęca inne jednostki do walki, no, wpływa na morale jednostek sąsiadujących.
bardzo dobrze, ma dyscyplinę, więc nie traci morale, kiedy wódz z-, zginie, może się kryć w lesie i tak dalej, i tak dalej. Tak więc statystyki pokazywałyby, że ona nie jest najlepszą jednostką, Gwardia Hetaireja. Ale praktyka pokazuje zupełnie co innego, że Gwardia Hetaireja po prostu jest O P, znaczy O P, jest po prostu świetna, tak? Jest po prostu jednostką naprawdę elitą elit. Mało kto sobie z nią jest w stanie poradzić. Chyba tylko kawaleria <laughs> do walki w zwar-, nie w zwarciu, ta, która szarżuje, czyli kawaleria szturmowa. O, kurczę, no wypadło mi pojęcie z głowy. Kawaleria szturmowa, tak, oczywiście. Jest w stanie Gwardii Hetaireja zrobić krzywdę, bo nie jest to typowa piechota do walki z konnicą. <clears throat> Ale naprawdę, słuchajcie, uważam, że jest to numer jeden, jeśli chodzi o tryb multiplayer. Jednostka właśnie Gwardii Hetaireja. Za te jej statystyki, mm, które wydają się, że nie są takie najlepsze. Mm, no właśnie, na papierze wydawałoby się, że nie jest to najlepsza jednostka, ale w praktyce jest ona, ona najlepsza. No i tak by wyglądała moja top pięć. Nie wiem, nie mówiłem za dużo tutaj o tej jednostce. Aha, jeszcze może tylko dodam, że Hetaireja ma możliwość rzutu bronią strzelecką, z tym, że ona nie ma oszczepów, tylko toporki. Nie wiem, czy jest jakaś różnica w tym, w obrażeniach. Zobaczmy. No tak, zobaczcie, podstawowych obrażeń nie ma żadnych. <clears throat> Ta broń taka do rzucania, ale zobaczcie, jakie potężne przebijanie pancerza, bo aż siedemdziesiąt pięć. Tak więc no i premia przeciwko piechocie piętnaście do tej broni. Tak więc to jeszcze daje dużo, moim zdaniem, Gwardii Hetaireja. Taka ukryta, ukryta, yy, ukryta broń tej, tej jednostki, że kiedy dochodzi do szarży, to jednak ona potrafi zrobić większe zniszczenie niż y, oszczepy, o dziwo. Te toporki. Właśnie dlatego, że przebijają potężnie pancerz, więc dobrze jest Gwardię Hetaireja właśnie wysłać przeciwko na przykład zaprzysiężonym trakom, przeciwko huskarlom wszelkiego typu, albo przeciwko właśnie jednostce na przykład y, wybranych wojowników. Tak więc no naprawdę, naprawdę tutaj Gwardia Hetaireja ma szeroki wachlarz, jeśli chodzi o, o to, jakie jednostki jest w stanie zmiażdżyć już samym rzutem toporkiem, a potem jeszcze wejdzie szarża. Pamiętajcie, że jest to jednostka wyposażona w dwuręczne topory, więc ona naprawdę tnie i kosi ogromnie. I tak by się prezentowała moja topka. Mam nadzieję, że, że wam ten odcinek pomoże przede wszystkim w doborze jednostek, że będziecie wiedzieli, na które jednostki należy uważać i które jednostki warto wybrać do walki z przeciwnikiem, kiedy będziecie grać mecze ligowe. No i mam nadzieję, że no, poza tym, że się czegoś nauczyliście, to że wam ten, ten odcinek przypadł do gustu. Dajcie łapkę w górę, suba i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!